Dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo serdecznie tuż, tuż przed weekendem. A właśnie widzę, jaka moja fryzura trochę weekendowa. Witaj bardzo serdecznie, Marta Gruca z tej strony i przed weekendem przychodzę do Ciebie z zapytaniem, takim sprawdzeniem, czy Ty dbasz o siebie? I być może zastanowisz się, kurczę Marta, znowu co Ty wymyślałaś, o co Ci znowu chodzi? No zbliża się weekend, jestem kobietą, może zrobię jakąś maseczkę. Super, jeżeli maseczka jest dla Ciebie ważna i to będzie takim dla Ciebie zadbaniem o siebie, no to czad, zrób tą maseczkę, nawet sobie zrób dwie. Natomiast chcę zacząć dzisiaj tak przekornie, dzisiaj produktowo, ale nie, nie, nie bój się, nie będę Ci mówić o jakimś produkcie, o kup, kup, nie wiem, ten produkt, bo tu są akurat moje okulary przeciwsłoneczne, a, ale chcę Ci powiedzieć o dbaniu o siebie, o takim produkcie, który obstawiam, możesz używać każdego dnia, nawet częściej niż każdego dnia, raz dziennie, dwa razy dziennie albo nawet trzy razy dziennie. O co mi chodzi? Chodzi mi o dezodorant, tak? Dobrze słyszałaś. Chodzi mi właśnie o dezodorant, nie chodzi mi o antyperspirant. Dlaczego się czepiam słownictwa? Bo słuchaj, dezodorant jest to produkt, który nie zawiera soli aluminium. A, i chcę Ci powiedzieć o tym, że produkty, które zawierają sole aluminium, weź zwróć uwagę na ten, który masz u siebie w domu. Ten produkt niestety ma działanie rakotwórcze, więc proszę Cię, zadbaj o siebie. Witam wszystkich mega, mega serdecznie. Ważne, żeby to był produkt, który nie zawiera soli aluminium. I słuchaj, wpisałam dezodorant bez soli aluminium, jak zrobić. Możesz sobie wpisać w Google, jest możliwość zrobienia takiego dezodorantu i jak chcesz o siebie zadbać i, i myślisz o tym, kurczę, to ja faktycznie używałam nie taki, chciałabym zobaczyć, jak taki dezodorant, z, jak go w ogóle zrobić. Słuchaj, znalazłam parę stronek, możesz do mnie napisać na priv, wyślę Ci informacje, po prostu linki do tych stronek, jak, jak zrobić taki dezodorant. Wiesz, wiesz dlaczego? Dlatego, że ja takiego dezodorantu, muszę Ci się przyznać tutaj szczerze, nie robiłam, bo znalazłam konkretny produkt, konkretny taki, który używam, którego nie muszę robić, a który jest bez soli aluminium. Wiem, że na rynku jest pewnie parę takich dezodorantów, więc jeżeli masz jakiś, który jest bez soli aluminium, to spoko, używaj. A czemu się czepiam tych soli aluminium? I teraz tu będzie takie brzydkie pokazywanie. Część będzie się osób ze mnie śmiała, ale skoro ja mam tą wiedzę, to nie mogę Ci nie powiedzieć o tym, że kurczę, mam wiedzę na temat tego, że sole aluminium działają bardzo źle. Nawet od kiedy zaczęłam interesować się tematem, spotkałam osoby, które mi powiedziały, czekaj, po moją ściągę zerknę, bo to jest cytat, żeby mnie przeinaczyła. I osoby mi powiedziały tak: Marta, słuchaj, torbiele moje zniknęły, gdy zaczęłam używać dezodorantu, gdy przestałam używać dezodorantu z solami, solami aluminium. O co chodzi? Blokujesz sobie tutaj, tak? Bo sole aluminium blokują Ci to miejsce pod pachami i tutaj wtedy się nie pocisz, super ekstra. Chodzi o to, że musisz pięknie pachnieć. Spoko, rozumiem, też lubię fajnie pachnieć. Natomiast my nie pocimy się tylko tutaj pod pachami. Poci się cała nasza skóra, mówi się o tym, że to jest nasze trzecie płuco. I te toksyny, produkty przemiany materii, które idą razem z potem, lądują właśnie w sieć węzłów chłonnych, które mamy i stąd pojawiają się różnego typu włókniaki, torbiele czy inne takie rzeczy, które nie zawsze też są onkologiczne, ale to już jest taka podstawa do tego, żeby Ci się działo źle z Twoim organizmem. A jak to jest dla Ciebie ważne, chcesz, żeby z Twoim organizmem było ok, dobrze, zwróć uwagę, żeby to było, żeby to był produkt bez soli aluminium. Natomiast um, powiesz, no a co Marta z tym nieprzyjemnym zapachem? No bo pff, sorry, no kurczę, ja, ja bym chciała fajnie pachnieć. Z nieprzyjemnym zapachem jest tak, nie wiem jak z tymi, którymi sobie y, zrobisz ręcznie, y, bo, bo tam w tym opisie można poczytać, y, bo są i z olejem kokosowym, z różnymi rzeczami, jak, jak tutaj działają a propos nieprzyjemnego zapachu. Um, mogę Ci powiedzieć o tym, co ja mam. Ja mam z aloesem. Aloes ma działanie przeciwbakteryjne, więc on super te toksyny niweluje, więc nie masz nieprzyjemnego zapachu, tylko masz świeżutki, piękny zapach w zadbaniu o profilaktykę onkologii. I słuchajcie, drodzy panowie, bo też do Was się zwrócę, nie chodzi tylko stety, niestety o panie, dlatego że Wy tak samo mężczyźni macie ten gruczoł, tylko on Wam najzwyczajniej w świecie nie rośnie, ale też onkologia u mężczyzn się zdarza. Także drogie panowie, drodzy panowie, drogie panie, bo wiecie co, najczęściej to tak jest, że my o tych panów dbamy, to, to zadbajcie też o siebie, żeby to było bez tych soli aluminium. Więc ode mnie tyle. Ja też mam taki dezodorant, który wiecie, stosuję nie tylko pod pachę, ja go stosuję na jakieś tam dzieciaki się poparzą w pokrzywach, czy jakieś komarzyce je pogryzą, to też smaruję, bo tutaj świetnie goi, koi, jeżeli chodzi o ten świąd, więc tutaj to fajnie działa, także pod depilację stosuję, więc ja mam taki dezodorant, który używam w parę innych miejsc, nie tylko właśnie w te miejsca tu standardowe pod nasze pachy. A jeżeli chcesz przepis na, na to, jak zrobić dezodorant, chcesz te linki, nie ma problemu, odezwij się do mnie na priv, <clears throat> prześlę Ci taką informację. A teraz dobrego weekendu i widzimy się w poniedziałek. Trzymajcie się, ciao!